A witam serdecznie na kanale Picasso. A fajnie, że jesteście, fajnie, że dotarliście tutaj do mnie. A no dzisiaj będziemy Romans Age of Caesar, także zaczynamy. A teraz będziemy robić sobie taką te awanse, prawda? Jak mamy tutaj awanse, dlaczego ja do sześćdziesięciu dziewięciu a tutaj czekałem? Dlatego, że po prostu te wszystkie, wszystkie powiedzmy ataki, one kosztują, prawda? Jak one kosztują, no to, no to no niestety idzie kasa bardzo, bardzo obficie. Można w tym, w, w przystani sobie to zrobić, natomiast powiem szczerze, no jest to, jest to dosyć, dosyć ciężko. No, jestem na takim etapie, że już praktycznie nie mam co robić. Wszystkie, wszystkie rzeczy już tutaj porobiłem. Przydałoby się, żeby, żeby też zwiększyć tutaj mieszkania, ale nie o to chodzi. E, także tutaj będziemy, będziemy sobie robić jeszcze coś innego. A mianowicie e, będziemy inwestować w armię i, i spróbujemy się przygotować do wojny e, player on player, e, także gracz na gracza. E, co za tym idzie, no e, możemy potrzebować dużo e, ulepszeń w wojsku. Um, niestety gra jest tak pomyślana, że gracz słabszy ma od razu na dzień dobry ciężej, a z tegoż chociażby z y, powodu, że no niestety, ale no nie da się przeskoczyć pewnych rzeczy. Mówię tutaj o takim czymś, że nie da się zrobić lepszej obrony niż, niż do pewnego poziomu, bo na przykład lepsza obrona, a zaraz wam pokażę, na przykład tutaj jak sobie spojrzymy, ogary są od dziewięćdziesiątego poziomu dopiero, na przykład i do obrony ogary są bardzo dobre. No ja będę się starał e, zrobić ten dziewięćdziesiąty poziom, tak samo jak i tutaj legionów będzie, legionistów będę chciał wymyślić przy okazji tutaj nie wiem co, Glory Ride, czyli po, po, pochwałę. Możemy pochwałę jechać, tak? No te, te rzeczy przypuszczam, że będę musiał zrobić, żeby móc atakować. Te skóry to na razie nie, nie moja bajka, więc, więc nie będę robił, a natomiast otworzę sobie też w gospodarce możliwość podwyższania, podwyższania wełny, czy też bawełny. To jest bawełna bardziej. Um, tak jest, dobrze. A w każdym bądź razie tutaj te wszystkie rzeczy już pozbierałem sobie i teraz będę, będę robił te awanse. Przy każdym awansie mamy określoną ilość kasy, określoną ilość, określoną ilość tutaj tej nauki. No i tutaj te punkty też nam idą do góry. Natomiast No, siedemdziesiąt punktów tych rozwojowych, tych tutaj punktów dostajemy także. Oczywiście na tym mi nie za bardzo zależy, na tych rzeczach, natomiast jeżeli chodzi o punkty, no to powiem szczerze, by mi się przydały. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby, żeby szybko zrobić tutaj te, te nasze zadania. Nie będę też patrzył na, na kasę, bo to osiemset to jest akurat tyle, co powiedzmy jeden atak, który będę miał na przeciwnika, także to będzie dosyć drogo. Natomiast jeżeli chcę atakować innych, innych graczy, to muszę niestety podciągnąć się w tejże, w tejże dziedzinie. No dobra, no to koniec ględzenia, czas na, na rzeczy. Ja mam tutaj dosyć sporo tych punktów, no dobra, urban i tak dalej. No, czemu mniej tych urban punktów dostałem, to nie wiem. A co też jest jakiś, jakiś limit tutaj na tym, czy co? E, ważne, żebym się rozwinął e, dosyć sporo. Teraz tak, tutaj mamy, widzicie, pojedynczo tutaj możemy sobie to robić. Mm, a co możemy tutaj? Legata możemy podwyższyć. Tactical Power Rally, podobno fajna sprawa. No ja nie wiem, no tutaj pierwsze co to pilarze muszę sobie odblokować. Ile to będzie trwało? trzydzieści sześć minut. Także nie będę na to czekał, nie będę was zanudzał. Natomiast co tutaj w takich przypadkach będę robił? A będę używał kart. Tutaj mamy karty po prostu, które pozwolą mi troszeczkę nadrobić te rzeczy i tutaj weźmiemy sobie jednodniowe, jednodniową kartę, która, która pozwoli mi mieć cztery dodatkowe nauki i oczywiście z tego skorzystam. No a dlaczego by nie? Teraz tak, jeżeli chodzi o atak, no to legat. Jeżeli chodzi o atak, no to tutaj chyba w tym momencie więcej nie mam. No, o, tu można więcej tych. Zobaczymy, jak to, na czym to polega, bo powiem szczerze, nie rozgryzłem tego jeszcze, dopiero, dopiero mi się te zaczęły rzeczy. Natomiast już by mi się przydała tutaj ten, to do ofensywy i do defensywy. Aha, no to muszę następny wrzucić. Co robimy? Dobra.
No już mamy ten siedemdziesiąty pierwszy. No, dodaję jednak. No dobra. A w każdym bądź razie, mm, jeżeli chodzi o to, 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 to teraz będziemy następne wrzucać. To nie jest tak, że mi, że mi od razu do, robi te rzeczy, tak? To jest kolejka, możemy kolejkować. Po prostu przez pewien czas jedno za drugim będą mi wchodzić. Można bez tego dawać, natomiast no, w nocy już macie, jak śpicie, no to macie do tyłu, prawda? No i następna sprawa, co jest, no to e, też zapomina się czasem, prawda? Poza tym niektóre, o, może to możemy przesunąć do góry, żeby szybciej się zrobiło. E, w ten sposób, także bez problemu tu można sobie tym, e, tym robić. Defensywa. W defensywie ja wrzuciłem sobie, że, że na początku robię mury. I o, tutaj skorpiony będą na siedemdziesiątym czwartym i te skorpiony, mury, skorpiony. Um, mury, dlaczego? Dlatego, żeby zatrzymały na tyle, żeby moi łucznicy mogli tam wysiec dane, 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 os-, dane osoby. No i co jeszcze? Tutaj te, no, te punkty, fortyfikacje, punkty. Z tego co ja wiem, to wszystko jest ograniczone właśnie co do, do tych, do, do tego legata możemy sobie, bo on mi jest w sumie tak najmniej potrzebny w tym momencie, bo ja mam dobrego tego legata w tym momencie, także teraz będę dawał wszystko praktycznie w, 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 w naszą tutaj mm, armię. A co za tym idzie, no to mam tam wszystko już porobione i w ten sposób będę nadrabiał. Także tutaj mam tych punktów jeszcze dosyć sporo. A także będę, będę to tak robił. Natomiast nie, nie za bardzo tutaj tracę na tych, na tych, na tych nauce, z tego względu, że jak wcześniej dawałem, dawałem tą naukę, no to te je, no powiem tak, no bez, bez, bez tej, tej umiejętności tutaj, że, że szybko, że, że jedna po drugiej po prostu idzie ta, ta, te badania, no to tak trochę dłużej mi schodziło z tymi, z tymi badaniami, tak to można zaplanować, na przykład dłuższe, dłuższe badania dać na noc, prawda, żeby się to szybciej robiło, e, krótsze po prostu od razu i no właśnie tego legata chyba sobie, sobie Nie, to znowu nie jest tak długo. No. W każdym bądź razie mm, można sobie to lepiej zaplanować, a było tak czasami, że zanim ja wbiłem, zanim ja wbiłem poziom, no to już po prostu nie miałem co badać i, i tak mi stały te badania puste. No więc, więc tutaj zesz-, po pierwsze zeszłem z kosztów przede wszystkim, jeżeli chodzi o ubijanie tych po prostu barbarzyńców. No teraz o dziesięć mi znowu wzrosło, no ale to przez to, że, że po prostu mam nowy, nowy dochód po, w postaci powiedzmy tamtych, tamtych wiosek na plantacji, no to w tym momencie jestem w stanie, jestem w stanie to, to zrobić sobie skuteczniej i lepiej. Natomiast przyda nam się, przyda mi się po prostu tutaj ta ofensywa troszkę większa, no bo tam są coraz silniejsze te, te jednostki, coraz silniejsze są, są te zasieki, które tam są. To nie to. A tutaj to mi się bardzo przyda, a to, to pilarze to już mniej. Natomiast z tego, z tego co, co ja tak sądzę, no to, no to będzie, będzie, będzie. Aha, jeszcze jedna sprawa. Gdybym ja tutaj w tym momencie przerwał i dał na, na górę, to mi przepada ten czas, który tutaj, tutaj jest. To na to musicie uważać. Natomiast jeżeli stąd chcecie coś usunąć, to nic nie tracicie. No, możecie sobie tutaj jeszcze zmieniać w tym momencie. No, jak ja bym chciał podnieść domy, no to stracę y, chociażby o jeden poziom, to tracę bardzo dużo tych punktów dodatkowych. No i co za tym idzie, no to nie bardzo, nie bardzo jest później jak, jak to nadrobić. No, także w późniejszym etapie może się zdarzyć tak, że e, gracze po prostu silniejsi będą wam wykradać te domy, więc no to się mija z celem po prostu. Lepiej, lepiej się zabezpieczyć. No, przed, przed największymi graczami to, to nie wyjdzie, ale powiedzmy tak, jak macie drugą, trzecią wioskę, no to już nie otwierać na przykład tych, tych bram i tam sobie robić najwyższe te, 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 te domy, a tam gdzie macie, macie po prostu otwartą bramę, to mieć takie skromniejsze domostwa, prawda, i tak dalej. To jest moja taktyka, ja tak przynajmniej będę, będę robił. A natomiast jeżeli chodzi o, o tutaj te punkty i awans, no to tak jak widzicie, ja w tym momencie będę szedł do góry. Nie tracę nic na tym, że, że tutaj Te, te nie robiłem przez jeden dzień, no, tak się zdarzyło, że przez jeden dzień nie robiłem tutaj żadnych badań, no ale to wszystko, co tam ten, ten jeden dzień straciłem, powiedzmy, z tymi badaniami, to poprzez to, że teraz wrzuciłem sobie tą kartę, gdzie, gdzie mi przez jeden dzień będą szły non-stop te, te badania, po prostu zrekompensuje mi to, to wszystko, będę mógł zaplanować jakoś i tak dalej. Poza tym wrzucę awanse wyżej, to nie będę musiał czekać na przykład na jakieś badania, tylko od razu sobie będę je robił i w ten sposób będę, będę, będę tutaj zabezpieczony. A dziękuję bardzo, że byliście. Fajnie, że jesteście, że, że mogłem z wami grać. No i do zobaczenia do następnego razu.